Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku Counter Strike'a Globalna Ofensywa. Ze mną jest Bananowy Son,
Dzień dobry.
Joes, Swayu
Siemanko!
Siema.
i Delejnader zwany sąsiadem.
Siema.
I będziemy orać na The Cobblestone, kamienie będą śmigać między głowami.
Idę Matrix, idę Matrix.
Ja idę A na dół.
Idę na B.
Weźcie busta, a ja was zapraszam serdecznie, moi drodzy widzowie, do oglądania i mam nadzieję, że wam się spodoba i nie dostaniemy w pizdę.
Idę dropa. I do płakania.
Idą na B.
B.
Idę!
Longiem.
Biegnę do ciebie, my friend.
O kurwa, przejebane mam.
Rotating.
Dajemy, dajemy. Nie ma takiego bicia. 1-0, kurwa. O kurwa, zaciąłem się.
Zeskoczył z dropa!
Aj! Takie granie to ja lubię. I pierwsza runda, proszę państwa, na korzyść tych oto zawodników, którzy są prawie dobrzy, ale jednak raki.
Co to było?
No jednak bardziej raki mi się wydaje.
Ta, jednak bardziej raki, mi się też wydaje, że jednak bardziej raki. A ja widzom powiem, że ja gram dzisiaj na randze orzełek. A nie wiem dlaczego, nie chciałem się konta zmieniać. A w ogóle czemu swoje jest unrank?
Ty to jesteś dzik.
Nie.
Jak on jest głąb ten? Szeryf?
Jak ty, ja widzę u ciebie, że masz uran.
LOL?
Jak serio? Ja widzę każdego rangi.
Marangę, marangę.
Idą jakimś midem czy coś.
Ja też.
Co ty tam robisz? Kurwa. Czemu wy ich tak bijecie? Czemu?
Bo oni tak lubią.
Turlaj dropsa, my friend. Dobra, idę na B. Ja miałem sam być na B, a wy sobie robicie swoje.
A, zapraszam, zapraszam.
Dobrze źle.
O ty kurde, z dropa wyskoczyła.
O jebany cygan, bieg na chuj. Na midzie.
Jak ja to zjebałem.
Ale nas pizgali.
No, 7 życia mu zostało.
Oho!
To jest kurwa gruby z Yukonu mnie zabił. Jak nic. Dobra, zagrajmy.
Da.
Co?
A zagrajmy Forsa.
A, okej.
Aha.
Nie wiem czemu. Dobra, idę na B. Idę, biorę długą. Damy radę.
Może tak nieagresywnie teraz, co?
No tak, zróbmy to, bo żeśmy trochę dupy dali.
Ostro, ostro, tak ostro.
Hmm?
Bo żeśmy zraszowali drugą rundę.
No tak trochę.
No tak trochę bardzo.
Ale pedałami nie jesteśmy.
Nie, nie jesteśmy, ale raz w dupę to nie pedał podobno.
No, no.
No w sumie tak.
<laughs> A przy trzech razach co?
Kasuje się licznik.
<laughs>
No nie! Jebany kutas.
Ojoj. Bus, bus,
Dwóch jest drop.
Sza.
bus. No wypierdalaj ode mnie, to zdradzasz moją pozycję.
Idą na side'a.
B przyszli.
No tak.
Ej, ten 5-7 do ciebie pasuje w sumie.
Patrz, jak się skampiłem.
Narwoniec.
Rzucam mu nejda tam.
A, bananowe.
Jaka kurwa świnia, ty.
Bombę mamy, ja idę od busta.
Matrix. Dwóch. Dwóch od A będzie.
Bomba jest.
Brawo.
Ło, ale problem.
Dwóch od side'a A. Brawo. I jeszcze jeden z diglem.
Kurwa, zjebałem, mogłem nie wychodzić. Minus 27. Przy kamieniu jest. Dwóch jest przy kamieniu tam. Oni o nim wiedzą, to jest najgorsze. Bardzo dobrze wiedzą, gdzie on jest. O Jezu, o Jezu. Kładzie.
Ale zjebawszy.
Weź tego Galila.
On ma pompę, jest pompa i chuj.
Aha. O. O Jezu, jak mu wyjebał!
Uuu, ale porobił.
Szczękę urwał, kurwa, dobre.
Ja pier...
Porobieni. My friend. Mój ty kasztanowy przyjacielu, czy tam orzeszek, czy jak ta ranga się zwie.
Bliska.
Może być. Człowieku, to jest szyszka. Szyszka gaming. Pięknie porobiłeś, my friend, pięknie, no, normalnie nie widziałem czegoś takiego dawno, nie?
Wiem.
Żeby gościu dostał tak w ryja.
Ja jebę.
Dobra, wiecie co, ja wezmę to A sam, co? Co wy na to? Ja będę krzyczał do ryja, bo ja umiem.
Dobrze.
Ja podobno umiem, tak mi mówili, że ja umiem brać A na D kamienie i ten, no też.
Chyba anal, a nie. No.
Biorę A sam, a idę na B.
No, pierda... Nie, ja stąd biorę.
No posuń żopę.
No, twoja... Job twoją mać.
<laughs> Jopę.
Wbiegli na... Jeden. Pierdalam. Jeden wbiegł, nie wszyscy.
Ale że tak biegli, kurwa, zostawili wszyscy sajty.
Nie, nie. Na Matrixie może być dwóch.
Zajebiście.
Ej, ale...
Mówiłem.
Zoomuję coś. To ty?
Po co wszyscy rotują? Jest na Matrixie w dwóch.
Mówiłem.
Mit, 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 mit.
Zjebawszy.
O kurwa, trzech
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden Matrix.
Matrix.
Biega.
No i B1.
Paka A czy B?
A nie widziałem paki.
Dobra, paka będzie.
Dobrze, Jones.
Chyba się wycofał, wiesz?
Nie ta pizie bliet. Suka man.
Plecy!
Kurwa, usłyszałem go w ostatniej chwili, myślałem, że to mój.
Drzwi są, drzwi, drzwi, drzwi.
Drzwi masz ostatni. Gruby z Yukonu. Gruby z Yukonu.
O kurwa mamo, ja się boję.
O jest!
I chuj.
No co ty zrobiłeś?
Jo, gruby.
Mówiłem, że przestraszyłem się jego.
Nie. Nie. My friend, dlaczego tak?
Mogłeś na tym longu zostać.
No bo kurwa Azyza mam dziś.
Dobra, Sway, Digla, please.
Ej, propozycja,
Sway.
Dobra.
krócimy mida? Na B?
Nie, ja krócę Matrix. Wypierdalam bułę i się cofam.
Okej.
Taki jest plan. A widzowie zobaczą teraz magicznego skilla. Pewnie spierdolę to, ale nieważne.
Poczekaj, ja tu zrzucę flesza.
To jest mapa Terro, nie ma znaczenia.
Mój magiczny flash. I chuj.
O!
No. Na blisko podchodzi. Dwóch.
Prawie trafiłem go.
Trzech mid.
Ja pierdolę, ja miałem...
Czemu mnie zablokowałeś, no, Joe?
No bo kurwa flesza miałem!
Ja pierdolę.
No sajdzie.
Dlaczego na mnie krzyczy?
Mówiłem, że...
Ja plecy. Ja wejszli. Pięciu tam masz.
Ten po
Pięciu.
A.
kwiatkach
I o.
Pięciu, 15.
szczudo.
Ty, jak ten gruby z Yukonu się nazywa? Totmacher, dobra. Totmachera trzeba wytotmasić. Eko?
Dobra.
Eko. Dobra, mam plan.
Boost na wieżyczkę na
Tą jeszcze...
No to ja cię słucham.
Matrixie.
Tą ewentualnie im jeszcze oddamy, a potem ich oramy do końca. Nie ma przepacz.
Mhm.
Taki jest plan. A ja wam potem...
Ale że oral, że wiesz.
Tak, że oral bardzo.
Okej.
No, takich oral bardzo.
Ej, boost, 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 boost. Nie? To nie.
Jaki boost, kurwa. Teraz lecą boosta chyba.
Jaki boost, kurwa.
Nie do ciebie mówiłem.
Drop spot.
Nie, no mówiłem, żeby mi wyboostował, ale...
Mhm. No ale my cię cały czas boostujemy.
Ale ja to mówiłem do ciebie.
Do mnie?
Na Matrixie.
Mhm.
Coś longiem? Czy chyba?
Dobra.
U mnie czysto.
Dwóch long.
Dostał ryja tam.
Jeden ma 28. Side jeden.
I do tyłu. Ło, czekał na mnie cwel. Jebaniutki. Dacie radę.
Ładnie, Jules.
Dwóch, balkon.
Balkon?
Na longu.
Ło.
Jeszcze jeden.
Miał być eko, nie?
Ale swoje dostał.
Będzie drop. Albo plecy.
Ale dostałem mleko.
Gruby został z Yukonu.
No właśnie widziałem swoje.
Dawaj go.
On tam się kitra.
O Jezu, co on robi z wami?
Schowaj się.
Kurwa, nie mam broni.
O, go dojechał. Pięknie, my friend, pięknie. Dobra, teraz pełn... O, ławka. Chcesz mi tą ławkę dać? <laughs>
Hio, hio, hio.
Nioch, nioch. Teraz. Dobra, zostaję na A jeszcze raz.
Mhm.
I teraz ich w żopu.
I ten, ta pozycja na Neo.
Teraz się go nie bałem.
Ja muszę trochę podejść, bo aż takiego refleksu jak Neo to nie mam.
Aha, trzy palące.
Ale jednak refleks został jakiś. Jeszcze jeden wszedł midem. Będziesz miał Matrix. Jeszcze jeden. I jeszcze jeden. Weszli tutaj do mnie.
Ej.
Dobra, biorę, ja...
Dwóch jest tam.
Weź Matrixa.
Wychodzą. Trzech ich tam jest.
No kurde.
Przyjmiesz się i je.
Jakie jump shoty jebie, pierdolnięty. Żółty! Żółty!
Czego? Dawaj na E? Dobry.
Kurwa no.
Joe pewnie kwiatki tam wąchał.
Aha! Wcelowana kurwa, na B-sie jest. Ale znowu dałem ciała. No.
No i chuj, no. Jak nie ten, to drugi, kurwa.
Dobrze szczela jebany. Dawaj Joes!
No w sumie... Suka bled to nie.
Weź awkę z balkonu i
O Jezu, o Jezu. O, ho, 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 ho.
A, jak było dwóch,
73 tylko.
Tylko.
ja myślę, że ich jest więcej.
Niedobrze.
Musimy jednocześnie wychylić.
To ja takiego pięknego dla was entry fraga zrobiłem, eko gramy, nie? Aha.
Co?
Ale digla.
No kurwa, no zobacz jak hajs. Słabo z hajsem.
Kurwa, ma 5 koła, ale słabo.
Ja biorę rewolwer. Nie wiem, czy miałem rewolwer cały czas, ja to zawsze powtarzam, ale mam ładnego skina do niego, znaczy ten skin mi się podoba.
Co się zmieni?
Crimson Web. Ale oczywiście nikogo nie zabiję z tego, także żeby nie było.
Czemu?
No bo to jest rewolwer.
Szybko tego longa.
Że rewolwer to nie znaczy, że nie zabijesz.
Oa, reload jest fajny tej broni.
Że tak powiem.
U was będą. Może nie?
A, jest zeskok.
93. Kurwa jak 93 w 7?
U mnie jeden. Siedzio. U mnie jeden.
Ten pierwszy ma 7 HP.
Chyba się wycofali na, wiesz.
Co?
Cofnęli się.
U mnie.
Leci, leci, widzę.
Na A wchodzą.
Mhm.
Ładuj go, on ma chyba 7 HP.
Ua!
To nie...
I tak się strzela pięknie, kurwa.
No, tu był, nie?
To ten, co dostał z digla w czoło.
On był w smoku, tak?
<laughs>
No, ale on stał tak dziwnie, mogłem mu kasę zrobić w sumie.
No właśnie.
Ej, ja zabiłem z rewolwera, przecież to jest kurwa insane i awesome w chuj.
Hiu, hiu.
<laughs> Już mi się ta broń spodobała. Może defa kupię. Panowie, a gdzie defuzory? Co jest tutaj? Joes. Halo.
Ej, no, Joe się opierdala i nic nie
A Joes nie ma pieniędzy.
Biedny jestem.
zarabia.
Biedny jestem.
Bliet.
Saszka.
Ale po co trzy palące? Czemu od razu na longa ktoś nie poszedł?
<clears throat> Bo my jesteśmy bogaci.
No, dzięki.
Ale ktoś brzydkie mleko rzuca.
No bo... Pierdalasz się.
To był ktoś.
Jeden leży. Nie wiem, gdzie jest reszta. Ale ja go ściągnę z mida, spoko.
Tupej mi tu Jones, kurwa.
Dawaj na górę.
Bliet?
Nie rozpraszaj mnie, 5 HP ma.
Suka! <laughs> Mhm. Where's?
21.
Idę na B.
Zeskok.
Sway. A gdzie następny naćpaniec? Idź tego dropa, ja to A pójdę.
Chyba nas wchodzą. Ale oni weszli już chyba, wiesz?
Aha. Chyba nie.
Chyba tak.
Chyba tak.
Że tak kurwa weszli na 100%?
Chyba nie.
Nie, są Matrix pewnie.
Zostań, zostań, Daniel.
Są Matrix jeden.
Na pewno?
No rzucał coś.
Wchodzą. Mid leży, mam pakę.
Rotacja.
Nice, my friend, nice. I'm very proud of you, my friend.
Noise. Make some noise.
So much proud I'm of you, my friend, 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 bardzo friend. <laughs>
Mhm.
Tak, tak było.
Tak było. Jones też kakałacha? Aha, dobra.
Nie.
Kakałacha.
Nie.
A co, ty chcesz z niego biedaka zrobić?
Czemu? Że kakałacha mu chce dać?
Znaczy, nie no, w sumie i tak jest.
No kupił, kurwa, Famasa bez Kevlara i myśli, że zabije.
Mam Kevlara.
Ale...
Nie masz, nie kłam.
To na biedaka tak trochę kupił.
Tak, trochę znam biedaka, no. Ja będę teraz skanował przez smoky.
Co podpalił ty?
Miderinho czyste.
No i na longu.
All u was. Ja się wracam.
Na B.
Idę. A dropa ktoś patrzy?
Ja patrzę.
Mhm. Nate leci.
O kurwa,
Ła!
Kurde, byłyby trzy banie to chuj.
jak go zabiłem. Ho,
Nioch, nioch, co my robimy, proszę państwa, jestem bardzo ciekaw, jakie rangi są, to są. A wy jesteście ciekaw? Jakie są to rangi są to? Są?
Bardzo ciekaw, ciekaw są bardzo.
W sumie to mam na nich wyjebane, ważne, żebyśmy wygrali.
Ta, bo cię kierują wszyscy, ja wiem.
Tak, wiem.
No kurwa, znowu mnie blokujesz, no.
Na sucho, na sucho, nie szło.
Ruch prawostronny. Do cholery.
Chyba róg w dupę ci zrobiło, nie?
Zawsze w 1.6 się tak mówiło.
Skok?
Okej. Niebieski, cofnij. Ło kurwa, on tu był. To jak tyś patrzył?
Nie.
Aha.
Sorry.
Nie patrzyłem. Jest jeszcze jeden low ma, kurwa.
Mam rotate? Mam rotate?
Kurwa, bardzo rotate. Dwóch. Jeden ma 10 życia, a drugi jest zjebany i nie wiem, ile ma.
Aha.
Mhm.
Ale że tak wszyscy mamy iść
Cisza.
Tak,
na czy coś?
No
Nie, nie,
nie wiem.
dobra, oni się wycofali pewnie.
1B.
Nie wiem, jeden ma 70.
Cisza.
Nie, w chuj, wchodzą na...
Dawaj, raszuj, banan. Dawaj, dawaj, dawaj.
No, z M-ką, kurwa.
Zero życia mają. Jeszcze jeden. Tylko nie wiem gdzie.
Chyba na B, wiesz?
Ty jesteś na, oni czekają przed smokiem. <laughs> Jakie oni taktyki dzikie robią, ty.
Na B spróbuj iść.
Mid! Mid! Wychodzę do góry. Za murkiem.
Jakie skupienie. O, pięknie. Za tobą.
Ja jeszcze, no kurwa, no ja nie wiem, co wy robicie tam na tym.
Pięknie, pięknie. Tylko czemu oni wygrali prawie ekorundę?
Teraz mi kałacha lecicie.
Ja teraz biorę awkę, pierdolę. Wziąłbym autokampę, ale nie chce mi się. Nie umiem z tego strzelać. <clears throat>
To wiesz, nauczysz się.
Nie, nie chcę właśnie. Będą mówić, że znów bronią gram i wygrywam, wiesz, jak to jest.
No wiem.
Nieważne, że na MLG, kurwa, Eslu i na wszystkim innym grają z kampą, kurwa, i się nie pierdolą. To nie, tutaj jesteś noobem, jak grasz kampą. 1-0. Od dzisiaj mówcie mi entry fragger.
Słaba opcja ze skoku.
Nie wiem, co to za smoke i co miał zrobić tutaj.
Mój kurwa.
Mój był.
No jak? Jak to robisz tak?
Kurwa. Ja mam dzisiaj zeza!
Mamy ci pomóż? O, paka jest.
No. Ilu ich tam macie?
No, 50. Grubo zjeba.
O kurwa, 20.
To już ma 30.
Jakie kurwa prosta matematyka.
No nie.
Idę ich w chuja zrobić.
Ale ci go porobił, no.
Ja go nie trafię stąd, wiecie o tym.
To nic.
No, ja patrzę, czy trafisz.
Będzie bieda.
Ta paka tu gdzieś leżała.
No, w Matrixie czy coś. Gdzie?
No tu gdzieś jest, tu za tym. Za fontannem. Z noża mnie dojedzie, będzie śmiesznie.
A dobra, nikt nie patrzy.
O kurwa! Mówiłem, że nie trafię.
Ojejku, jejku. 10 sekund.
10 sekund, no. Schowaj się tam. Ja chcę fragi. Ja!
Lizak, coś to odjebał.
Jak kurwa
No bo ja się zastanawiam, czy strzelać, czy nie, nie? I tak mówię, a strzelę sobie. No ja nie umiem strzelać z zawki, panie, jak ja gram jedną grę na 3 dni, kurwa. To co ja mam tutaj robić? Ważne, że wygrywamy. Reszta się nie liczy. Kile się nie liczą, ale Lejnader zamyka. No.
Tak zwany sąsiad, tak.
Tak, sąsiad, tak. Sąsiad zamyka i w teamie panika.
No tak trochę. Wiesz, ktoś musi.
Trochę na B idą.
Trochę na mida też. Weszli nawet.
I chuj, nic nie zabije.
No kurwa, wszystko mi zajebią, nie? Ej, ale czemu tak późno się dowiadujemy, że jest A?
Ojoj. Przecież mówiłem, że wchodzą też na A, kurwa.
A też.
Powiedziałem też wchodzą mida. Dokładnie tak powiedziałem.
Wesz też.
Wesz? Nie, wesz pijany jest.
Wesz, no.
Też tak słyszałem, Lizak coś mówi.
Mówiłem, no wesz. Coś gadałem, tylko wy mnie nigdy nie słuchacie, kurwa, gnidy.
No to nie pamiętam, ale...
No w sumie tak.
No to już nie jest moja wina, w dupie was mam. Bardzo. Proszę się mnie po prostu nie czepiać, tak?
Dobrze.
No, ja tu swoje robię, proszę ze swojego bombside'u pilnować. I mnie stąd ten, paszły.
Poszli na chuj.
Idi na chuje, dokładnie. A ja się zakładam, że on jest Matrix. Gdzieś.
A chuj, bo drop.
No i chuj z Tomek.
Czeju, kosa. W
Nie ma.
Na B poszedł.
prawo i kosa, w prawo i kosa.
Na site B.
Straż pożarna przyjechała.
A na site B poszedł.
Kosa, kosa.
Chuj, kurwa, ja pierdolę, co ty...
Ale tu jest bomba.
Na B, tak, kurwa.
Ale on chce go zabić. No serio.
To gdzie on jest? Ja
Teraz poszedł
Zeskok,
wiem
dropem.
zeskok.
gdzie jest.
A i tak zginiesz.
Balkon, kurwa. Jak nic.
Kosa.
Będziemy go nożować?
No mówię.
My zginiemy. 10 sekund, ale my zginiemy, zobaczysz.
Dawaj, on ma low, kurwa.
On ma low, zaraz się okaże, że on jest full. Mhm. Mhm. Czy jakiś retard, gracz zwany Nienawidzę retardów i kocham duże ptaki, <laughs> opuścił naszą grę i się chyba nie lubi nas. Nie chce z nami grać.
Chyba został retardem.
Tak, chyba jednak tak.
Jednak.
Jak to ktoś, kto nie lubi retardów, został retardem, historia z życia.
Mhm. W chuj.
Tak, bardzo, bardzo.
Ej, no kurwa, zajebiści jesteście.
Wchodzą do was.
Zeskok odpuściliście wszyscy.
Ło, dostałem w ryj. Ale jak bardzo. Nie wiem gdzie był. Na midzie jest jeden, dwóch jest na midzie. Cofnij się ktoś na A, bo jeden na Matrix poleciał. Tam było ogólnie dwóch. Widzę, że Delenader tutaj nowe taktyki z granatami w siebie.
A weź spierdalaj.
<laughs> Pomagasz im.
Przez przypadek to było.
Dobra, dobra, akurat to widziałem.
Cisza.
No chciałem popełnić samobójstwo.
No, no. Ach, ten Jones, co on zrobi?
Nie rotacja była.
Co on zrobi?
Czekaj, nie, nie, żółty, wycofaj.
Żółty wycofa, ja wchodzę, bo chcę fraga, kurwa, na takiej zasadzie.
Ja mam tylko pistola, to bym wskoczył, nie?
Jeszcze doniczki rozwalił, co za bydle.
Icha.
Dobra, ja chcę trochę fragów na moim pięknym Dragon Kingu, który wygląda, jakby był zjebany, a jest...
Broń mi proszę. Tutaj zaprezentować, sprezentować.
Proszę. Masz, zobacz, jaka ładna. Powiedz mi, jaka to jest ten. Jaki to jest skin, w sensie, jaka jakość.
I tested ten.
Jaki to jest?
No.
Skupy.
Przetestowany w boju.
A wiesz, że to jest Factory New, kurwa? Jest porysowany, no.
Jaki chujowy, kurwa.
Chujowy, nie?
Ja nie wiem, co ty z tą bronią robiłeś, ale pozdro. Kurwa, dzięki za fleszę.
Kurwa. Gadam z wami i finito jest takie, że dostaję w ryja na Matrixie. Poszedł midem. Nie, stoi przy schodach.
Ja jebie.
Nie bij mnie, Jones.
<laughs> Widziałem to.
Ło!
A mi wyjebał, no.
Tam gdzieś jest.
Mamo! Mamo!
Ale Juice, nie pal się, nie?
Tylko palą go jak Żyda, kurwa.
No.
Nie wiem, tym nam idzie.
Wszystko go omija, jaki to jest farciarz, nie?
Ty chamie! Low HP.
Niemyty.
Znaczy 50. Za tobą on jest.
Where on kurwa jest?
<laughs>
O Jezu.
He?
Fontanna.
Ty na chuj!
Ten się patrzy w
Dawaj, banan.
Cisza. Gdzie?
Na... Drop.
Daję im trochę szans.
Zamknij.
Plecy.
<laughs>
<laughs>
Zamknąć kurwa mordę, nie? Bo nic nie słyszę wśród tych downów, ja jebie.
O Jezu. No, tak właśnie. Aj. <laughs> O, nie wierzę. Ale to było dobre takie. Dał radę, no. Pokazał skilla.
Mhm. Nie, ja go miałem zabić po obróceniu się od razu, kurwa.
Dobra.
Chodźcie dropem wszyscy. Po czym?
Ehe. No po tym, no.
Damy, damy.
Dostaniesz w ryja, nie?
Po mefedronie, tak.
Chciałem zrobić Matrixa, no ale wiesz.
Matrixa. Że unikać pocisków.
Mhm.
To ci się nie udało, powiem ci, dostałeś centralnie w odbyt, nie?
Liza, słuchaj, ty bombiarzu.
No, swój bombiarz. A już chciał powiedzieć lizak, kurwa, nie, nie, nie. O kurwa.
No nie, bo Lizak czasami też plantował.
Upraszczam im.
Patrz, kurwa, Lizak, bo ja mnie...
Nie ma.
Uuu.
Nice.
Nice.
Bombiarz plantuje!
A ja idę po fragi.
Ale what the hell?
What the hell?
O ty kupo. Give me the kill, kill, kill.
<laughs> Ło, za tobą! Ale nas poorał, porobił. Ej, bomby pilnujcie, bo tam jest ten, ninja.
No nie wierzę!
Nie wierzę! Nie wierzę, co sąsiad zrobił, nie!
Nie!
Co za głąb!
Dobra, ale to...
Co za głąb!
Ale czemu to nie padło?
Mamo!
Machnął nożem za wcześnie.
Czemu mi kili nie dać chamy jebane?
Ale byłem za nim idealnie.
Kurwa, co ty chciałeś sprzedać?
Nie byłeś, stałeś od niego metr, nie? Wiecie, co sąsiad zrobił? Podszedł do typa z nożem z tyłu na plecy, machnął w ogóle nie tym przyciskiem, kurwa, i go jeszcze nie trafił, nie sięgnął go, nie?
Ale to było z prawego.
Za krótkie rączki.
Tak.
Ja pierdolę. Ale to śmiesznie wygląda.
Bombiarz otwiera! Yeah!
Ja dzisiaj, drodzy widzowie, idealnie trafiam, jak zmieniam na gracza, idealnie w dobrych momentach. A to granatem źle rzuci, kurwa, to nożem nie trafi.
Tak.
No, ideolo.
Bo ty musisz mnie oglądać.
Ale ja lubię. Fejle też muszą być.
Ja się cieszę.
<laughs>
Ty chamie jeden!
Dostałeś? Za szybko biegłeś.
Nie! Granatem rzucił mnie, nie! Nienawidzę was. Fuck you!
Następny wyszedł, aha.
Bliet.
Ja się chociaż rozgrzał, to było fajnie. A nie, pierwszy mecz już mi wychodzą z gry.
A, bum.
Swoje tak szybko. Plecy są.
Wow!
Nie no,
Bombiarz plantuje!
I gruby z Yukonu został.
Yeah, pierwszy! Pik, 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 pik.
Gdzie on jest?
Au!
On jest na Matrixie, jak nic.
Dobra, idę z jabłkiem. Wykurwię mu z jabłka Adama.
zielony jabłusz.
Za chwilę będzie eksplozja.
Wyjeb tak.
Ehe, wypierdoli nas na całego. O.
<laughs>
Nice! Zabił go. <laughs> Allahu Akbar.
Gdzie ta kurwa była?
<clears throat> Ubił go, no. Jebany z maczetą z Krakowa przyjechał po to, żeby gracza w Counter Strike'u ubić.
A wiesz, że tamten gościu go trafił z noża raz i nie zabił?
Ta, no ten.
No trafił mnie raz, a ja go...
Sąsiad też tak zrobił, tylko że on w ogóle nie trafił.
Tak. Nie trafiłem go.
Nie trafiłeś go. Znaczy, za drugim razem.
Nie, dostał za 50.
Bo tak to byś to go uciukał.
No.
A tu gówno.
No wiem.
Leszuję.
Ja też.
Dobra, fejle się zdarzają.
Aha.
O, tak jak ja.
Aha.
No kurwa, dzięki.
Nie, żeby coś, żebym ci przyjebał w łeb, nie? Z pompy.
Nie, no kurwa nie.
No gdzie? Bot mnie zabił.
Jezu, no nie mogłem machnąć bardziej myszką, bo mi telefon przeszkodził, jebany.
Side, side.
Na długie jeden. Długa.
Długa, no.
Jebany pidorast.
Machłem ręką i dupa. Ech. Tam jest, tak. O, Joe się rozpędził.
O ty kupo!
<laughs> I proszę państwa, sąsiad, to jest twoja runda.
Gruby idzie przez drzwi.
Gruby z Yukonu kontra ty.
Tak. Wiesz, jakby miał 100
Ale on się nie przejdzie
To jest
HP?
przez drzwi.
gruby z Yukonu, człowieku.
A nie, a
Tylko cwel
Już się chowa za sobą.
gruby się chce poddać.
bananowy miał bił.
Ty on...
Lalalala.
Na prawo!
Prawo?
Cisza!
Sisa.
Nie jodłuj tak.
O.
O, widzicie.
Pięknie!
No nie wyszło.
Taką mu panie wykurwiłem z jabłuszka.
Banan!
Ale on mi zajebał, nie wiem, z czego ty mi zajebałeś?
GG, nasi przeciwniku poddali się, co się stało się, nie wierzę w to, co tu się było działo.
Znowu.
A ja bardzo serdecznie...
Ej, wykierowaliście mnie, ej, patrzcie, nie zamykam.
Aha.
No i widzisz?
A ja bardzo serdecznie dziękuję.
Był fail, ale nie zamykam.
Ja bardzo serdecznie dziękuję widzom za oglądanie. Jak się podobało, zostawcie łapkę, suba.
Ty kurwa wyprzedź.
Żegnacie się? Kurwa gnidy.
Pa chuj!
Ale patrz, Lizak, patrz.
Bajo!
Cicho! A ja się bardzo serdecznie żegnam.
Krzyżowany.
Trzymajcie się, ja tu muszę ich kurwa uspokajać! Cześć!
Pa, pa!